Proszę o wyjaśnienie tej kwestii, jeśli to możliwe. Czy to oznacza, że Niemcy i Europa muszą być przygotowane na wojnę na szerszą skalę? Wykraczającą poza Ukrainę, musimy jednak być w stanie się bronić, czego nam obecnie brakuje. Nie jesteśmy wystarczająco silni, nasza armia nie jest wystarczająco silna. Z tego powodu wydajemy dużo pieniędzy, więcej niż kiedykolwiek wcześniej. To, co teraz widzimy, to całkowicie zmieniony świat. Porządek świata który został w dużej mierze zmieniony przez Rosję. Żeby było jasne, czy uważa pan, że istnieje szersze, długoterminowe zagrożenie? To szersze, długoterminowe zagrożenie wykraczające daleko poza Ukrainę. A co z dalekosiężnymi atakami w głąb Rosji? To zawsze była doktryna NATO. A teraz jest to doktryna naszego wspólnego traktatu z Wielką Brytanią. Historia uczy nas, że nie powinniśmy mieć silnej armii niemieckiej. Co pan na to powie? To, co teraz widzimy, to zupełnie inny świat.